Czas na kolejny odcineczek z serii, gdzie pokazuję wam najdziwniejsze konta w Brawl Stars. Niektóre z nich są naprawdę porąbane i aż nie chce się wierzyć, że to są konta graczy. To muszą być konta hakerów. Dzisiaj pokażę wam takich aż dziesięć. Jedno z nich nawet będzie związane z Kenjim, czyli z nowym zadymiarzem, bo on dopiero co wyszedł, a zresztą zaraz wam powiem. Waszym zadaniem jest oglądać ten odcinek do końca i napisać mi w komentarzu, które z tych dziesięciu kont, co wam pokażę, jest według was najdziwniejsze. W poprzednim odcinku dałem wam wyzwanie, że jak dobijemy pięć tysięcy łapeczek w górę, no to kupię przedwczesny dostęp Kenjiego i dzisiaj na live będę go wbijał. Niestety nie udało nam się tych łapek dobić, ale daję wam drugą szansę. Dzisiaj o godzince siedemnastej trzydzieści, czyli trochę wcześniej, chcę wam odpalić live'a z wbijania Kenjiego na wysoką rangę. Więc jeśli do siedemnastej trzydzieści dacie radę dobić tutaj powiedzmy dwa tysiące pięćset łapek w górę, to ja kupuję ten przedwczesny dostęp i dzisiaj właśnie na live'iku go wbijamy, więc to zależy od was, jeśli chcecie takiego live'a, jeśli chcecie, żebym kupił ten przedwczesny dostęp, polecam lajkować. Swoją drogą przemyślałem to i zdecydowałem, że kolejny przedwczesny dostęp, który wyjdzie, nie na Kenjiego, tylko na kolejnego nowego zadymiarza jakoś pewnie za miesiąc, będzie rozdawany na moim kanale dla jakiegoś losowego subskrybenta, więc jak jeszcze nie masz suba na moim kanale, to już teraz polecam ci zostawić subika, bo obiecuję, że jak wyjdzie kolejny nowy zadymiarz, to ja losowemu subskrybentowi rozdam jego przedwczesny dostęp. Bez większego zamulania już przechodzimy do pierwszego konta, ale przed tym tylko szybko chciałem przypomnieć o kodziku torii i o tym, że każdy, kto zakupi właśnie ten przedwczesny dostęp Kenjiego z moim kodzikiem, no to zostanie pozdrowiony na odcinku i dodatkowo kilka losowych osób, które kupią ten pakiet z moim kodem, dostanie ode mnie niespodziankę, więc warto próbować. Polecam wpisywać kodzik torii. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screen, jak coś z moim kodem kupujecie. A więc moi drodzy, pierwsze konto, które dzisiaj wam pokażę, no musimy sobie wejść do takiego specjalnego klanu, więc w sumie tutaj nie tylko jedno konto, ale kilka tych kont <laughs> będzie dziwnych. Kiedyś już wam ten klan pokazałem, ale trochę się on pozmieniał od tego czasu. Moi drodzy, mamy tutaj takie osoby, które mają bardzo dziwne niki i w każdym z tych ników mamy trójkąt. O co chodzi? Nie wiem, <laughs> ale pokażę wam takiego gościa, który stoi na przedostatnim miejscu, czyli Hyperion, dowódca tego klanu. Jako że jest dowódcą, to chyba się spodziewacie, że to konto będzie bardzo dziwne. No i jest bardzo dziwne, bo aktualnie ma on tysiąc trzysta pucharków? Ja wam go pokazywałem, jak właśnie miał dwa tysiące czterysta pucharków już jakiś czas temu. On dalej te pucharki jeszcze zrzuca. No jak widzicie, winów trzy na trzy ma trzydzieści cztery tysiące? Tak, trzydzieści cztery tysiące winów trzy na trzy, a najwięcej pucharków ile miał to dwa tysiące czterysta. Dziwne, <laughs> bardzo dziwne. No nawet w rankedach ma to jakąś legendę trzy. Patrzcie, ile ma w ogóle jeszcze winów duo i solo. Też ponad sto tysięcy, tutaj ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy. Bardzo dziwny gość, jego ulubiona postać to Willow, ale okej. Możecie zauważyć, że tylko tą Willow ma wysoko wbitą, bo na każdym innym zadymiarzu pospadał i tych pucharków ma praktycznie zero, a na niektórych w ogóle ich nie wbijał. On wszystkie te winy i tak dalej robi praktycznie tylko i wyłącznie na Willow. Ja nie wiem, co to jest za dziwne konto, ale to jest dopiero początek, widzowie. Jak coś, to w dalszej części będą jeszcze dziwniejsze konta, więc oglądajcie do końca. Ale w tym klanie, moi drodzy, jest jeszcze więcej takich dziwnych osób. Tylko akurat one to raczej mają po prostu dziwne niki, bo tak poza tym to wszystko już jest w miarę normalne, nie mają jakichś pospadanych pucharków i tak dalej. Lecz zobaczmy jeszcze na przykład osobę, która ma podobne pucharki do Hyperiona, tą Nitę. I tu widzimy, że jest to samo, zobaczcie. Na wielu postaciach była piętnasta ranga, na przykład dwudziesta ósma, a już jest zero pucharków. W ogóle nazwa tego klanu wbiła się na pucharki i zasłania pucharki tego klanu.
Tu się dzieją naprawdę dziwne, przerażające rzeczy. Drugie konto, które wam pokażę, dotyczy Star Shelly. Moi drodzy, jak wiecie, Star Shelly to jest postać, którą można było zdobyć tylko i wyłącznie grając w dwa tysiące osiemnastym roku. To teraz pokażę wam dziwnego screena i on wygląda bardzo realistycznie, co jest najdziwniejsze. Bo patrzcie, chłop ma tutaj ustawioną Star Shelly w karcie bitewnej na swoim profilu, co nie? Ale, co ciekawe, konto tworzone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyskakuje, jak tutaj sobie klikniemy. I teraz nie wiem, dajcie znać, jak wy myślicie, czy według was to jest, nie wiem, fake, to jest przerobione i tak dalej, czy może to być prawdziwe konto. No bo ten screen wygląda bardzo realistycznie, wszystko wygląda tak, jakby się miało zgadzać, ale jakim cudem ma Star Shelly, a konto jest stworzone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Przecież to się nie łączy, to by było aż niemożliwe i jedyne logiczne wytłumaczenie jest takie, że ten gość jest hakerem. No inaczej nie ma innej opcji tak naprawdę, nie wiem, jak on mógł to zrobić. Takie screeny właśnie krążą po Reddicie z tym kontem i tak dalej, no ale nie mamy pewności, czy jest to prawdą, czy nie, pewnie nigdy się tego nie dowiemy. Już pokazuję wam kolejne dziwne konto, które to znalazłem u Lapsy, czyli mojego dobrego ziomka, e, zagranicznego youtubera i proplayera. Link do jego kanału jak coś dam wam w opisie, bo właśnie kilka kont z tego odcineczka wziąłem od niego. On tam też nagrywał taki odcinek z dziwnymi kontami i chciałem wam też te konta pokazać. Więc wyszukujemy sobie takiego oto klanu, moi drodzy, i mamy tu klan I Feel Like Good. E, no i gdy sobie wejdziemy, to na szóstym miejscu jest gość o niku Hotex, który jest zastępcą dowódcy. I moi drodzy, co jest nie tak w tym koncie? Chłop ma sto dwadzieścia cztery tysiące winów na duo i jest rekordzistą pod tym względem. Z tego co wiem, to nikt na świecie nie ma więcej winów na duo niż on. I co ciekawe, chłop ma tyle winów, dodatkowo ma ponad sto tysięcy winów trzy na trzy, a ma tylko czterdzieści jeden tysięcy pucharków. Jak na tyle winów, takim cudem on tych pucharków tyle potracił. Wydaje mi się, że też mocno musiał spadać, bo zobaczcie, tutaj ma na przykład dużo trzydziestych rank, na których ma po sześćset pucharków, nawet jeszcze niżej, nie? O, tutaj po pięćset pucharków na trzydziestej randze. No zobaczcie, tak to mniej więcej się prezentuje, więc też bardzo dziwne konto i no nie mogło go tutaj w tym odcinku zabraknąć. Następnie coś chorego dotyczącego słonecznej sławy, w sensie nie słonecznej sławy, <laughs> po prostu dotyczącego sławy. Ja mam słoneczną sławę dwa, a najwyższa sława, jak wiecie, to jest alienowa, e, czyli ta tutaj em, właśnie no taka kosmiczna zielona sława. Na świecie kilka osób już wbijało sobie tą zieloną właśnie sławę, ale na pierwszy level. Między innymi w naszym regionie chociażby jest to Linine, czyli proplayer S K Gaming, który jak widzicie no ma tutaj tą oto sławę. Ale ja wam powiem coś grubszego. Czy uwierzylibyście mi, jakbym powiedział wam, że ktoś już wbił drugi level tej kosmicznej sławy i nawet później trzeci level tej kosmicznej sławy? Tak, to jest prawda. Ziomeczek, jakim jest Rowex, do którego link dam wam też w opisie, w swoim odcinku pokazał takie osoby i okazało się, że kilka osób w Chinach już właśnie taką wysoką rangę ma. Macie tutaj filmik. Na początku ta osoba wbiła sobie Aliena dwójkę, nie? Czyli właśnie tą kosmiczną sławę dwa ym, i to jest legitne, wszystko rzeczywiście tak jest, to jest sprawdzone, a później parę dni po tym miała już Aliena trójkę, czyli kosmiczną trzy, najwyższą aktualnie no rangę w sławie, jaką się da zdobyć. Czy wy widzowie zdajecie sobie sprawę, ile tam trzeba wydać kredytów, żeby taką sławę mieć? Ja nie wiem, jak to się stało, że Ludzie w Chinach już to mają, przecież to jest aż niemożliwe. To muszą być jakieś konta hakerów, bo to nie chce mi się w to po prostu wierzyć. A my już zaraz zbliżamy się do konta związanego z Kenjim, więc oglądajcie do końca, ale przedtem chciałem wam pokazać coś innego. Ostatnio nawet na odcinku wam to mówiłem, ale też idealnie pasuje to do tego filmu, więc muszę wam to przedstawić. Tribe Eslivi, ten ziomeczek jako pierwszy na świecie wbił trzy tysiące pucharków na gasie, to jest chora naprawdę liczba, a tym bardziej na gasie, na takim zadymiarzu. I zrobił to wszystko na trójkach, czyli grał jedynie na trybach trzy versus trzy, nie na showdownie, więc to jest potężne. Ale w tych dziwnych kontach warto wyróżnić też ziomeczka, który grał na bólu, bo on razem właśnie ze Ezlivim wbijał tego gasa i ma tutaj też wbite na bólu trzy tysiące pucharków. Razem to zrobili, nie? Potęga, to jest naprawdę potęga i żeby tego było mało, jak wiecie, no to już też nieraz wam mówiłem, S T M N Sans wbił trzy tysiące pucharków razem z nimi na trójkach i on grał Sandy, więc te trzy osoby jako pierwsze na świecie wbiły trzy tysiące pucharków na jakiejś postaci, grając tylko i wyłącznie na trio. I teraz przechodzimy do konta związanego z Kenjim. Ponieważ, moi drodzy, nie uwierzycie, co tu się odwaliło, jak wejdziemy sobie w tabelę wyników, następnie w zadymiarzy, no i zjedziemy na sam dół, gdzie mamy Kenjiego, no to użytkownik, jakim jest Alex, czyli ten oto chłop, jako pierwszy na świecie wbił właśnie trzydziestą piątą rangę na Kenjim, ale zrobił to w lekko ponad godzinę i czterdzieści minut. Tyle czasu od wyjścia Kenjiego zajęło mu wbicie tego zadymiarza na najwyższy rank. Ten gość jest chory, jak tak szybko można to zrobić? I co więcej, żeby tego było mało, jak wychodził Moe, to właśnie ten Alex też był pierwszą osobą na świecie, która najszybciej tego Moe wbiła na trzydziesty piąty rank, więc chłop robi to już powtarzalnie, chłop jest niesamowity i naprawdę wielki szacun dla niego. Lecąc dalej, trzeba sobie wpisać takie oto I D i wyskakuje nam jakiś rosyjski klan. I mamy tu gościa na trzecim miejscu, który ma tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć pucharków. Jak wejdziemy na jego profil, to już coś tutaj nie gra. Konto jest o tyle dziwne, że jak widzicie, no chłop ma tam tysiąc coś pucharków, a ma wbitego mastera, to raz. Dwa, że ma sześć tysięcy trzysta winów trzy na trzy, co już też trochę tak dziwnie pasuje, bo trochę za dużo tych winów jak na jego pucharki, ale <laughs> ma jeszcze bardzo wysoko powbijanych zadymiarzy na trzydzieste piąte rangi i pospadanych do totalnego zera, jak na przykład na Kolcie czy na Nicie, jak widzicie. No tak samo tutaj Sandy, Shelly, Brock, El Primo, tak samo Jessie, tak samo Daryl, mnóstwo ma tych trzydziestych piątych rang, na których po prostu pospadał do zera, więc jest to totalnie dziwny chłop. I proszę państwa, wpisujemy sobie teraz szybciutko kolejny klan, kolejny kodzik, wyskakuje nam bardzo dziwny klan bazów. O co z nim chodzi? <laughs> Bo to jest jakiś hit. W tym klanie praktycznie każdy ma nick Iron Bass i jakiś tam level, co nie? I wchodzimy sobie w niego, pisze, że jest to Iron Bass level trzeci i oznacza to, że chłop wbija baza na poziomie trzecim i chce go wbić jak najwyżej. Na każdej innej postaci ma po zero pucharków, tylko wbija baza i na trzeciej mocy wbił już na nim pięćset czternaście puszek, ale lecimy sobie dalej. Iron Bass level dziewiąty, czyli tutaj będzie miał baza na dziewiątym levelu i udało się tej osobie wbić właśnie baza na tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem pucharków na tym poziomie.
Mocno i nic innego oczywiście nie wbijał. Tu mamy na dziesiątym levelu i tu już jest tysiąc pięćset jeden pucharków, <laughs> więc jeszcze więcej. Ale lecimy do kolejnego miejsca, tu jest level jedenasty i mamy tysiąc pięćset jedenaście pucharków, więc komuś chciało się zakładać cztery konta, żeby tylko i wyłącznie wbijać na nich baza, żadną inną postać. Ale żeby tego było mało, te pierwsze trzy konta, które są w tym klanie, też są mocno związane z bazem. Po pierwsze tutaj, e, zwróćcie uwagę, też tysiąc pięćset pucharków na bazie, pierwszy poziom. Tutaj jest najmocniejsze. Pierwszy poziom, chłop na pierwszej mocy wbił baza na tysiąc pięćset pucharków, wow. Ale zostały mi jeszcze dwa konta wam do pokazania, więc już sobie wchodzimy. Uwaga, uwaga, wpisujemy sobie szukaj, mamy klan Duels Masters i to konto mnie w ogóle rozwaliło. Gość na szóstym miejscu, ten taki z rosyjskim nickiem, ma zero winów trzy na trzy, a dziewięćdziesiąt cztery tysiące pucharków. Bro, to jest chore, nie? Ani razu nie wygrał na trzy na trzy, na duo też ani razu nie wygrał, jedynie robił winy na solo i na duelsach. On cały czas nawala tak naprawdę duelsy i właśnie na tych duelsach wbija wszystkie pucharki. Jego celem jest wbić sto tysięcy puszek bez żadnego wina trzy na trzy. Zobaczymy, czy mu się uda. I jeszcze na koniec mamy taki oto klanik, w którym znajdujemy gościa o niku Belem. Jest on rekordzistą, jeśli chodzi o ilość winów trzy na trzy, które ktokolwiek ma wbite. sto trzydzieści osiem tysięcy. Najprawdopodobniej nikt nie ma więcej wbitych winów trzy na trzy od niego. E, to jest rekordzista, więc naprawdę chory gość. Nie wiem, jak on tyle razy aż grał i on musiał czasu poświęcić na to wbijanie. Mocne. A wy napiszcie, jakie konto według was było z tych wszystkich najmocniejsze. Wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca i co, to zobaczą kapiona!